Jak tam latałeś wczoraj na Zawietrznych?
Dobry. Nie.
Nie?
Czemu na zawietrze?
To znaczy wylądowałeś zaraz po starcie.
Nie, no... Powiem tak, niepotrzebnie odpuściłem na sztolu. Trzeba było się, wiesz, ścisnąć zęby i
To nie zęby się ściska.
no, pośladki, jaja, nie wiem, jak się je ma. <laughs>
No. A mi się przypomniało młodość i latanie po krzakach. Jak patrzysz, jak każdy listek, który zadrga, żeby wskoczyć na to.
No,
I do przodu, i do przodu. Wszedłem na 1/3 sztola, już pod skałami wszedłem.
ja bardzo... To nisko zszedłeś.
No.
A ja pozmarzłem, w ogóle prawie nie kręciłem.
Ale wiesz, co mi dodawało siły? Ta ilość glajtów, które były rozłożone na łące pode mną.
<laughs> A, to ty to jesteś tak nastawiony, że cieszysz się, kiedy ktoś ma niepowodzenie, tak?
<laughs> Nie, ale dodawało mi to siły. W ogóle mnie to nie cieszyło.
Siłę. Ty jesteś po tych...
Ale świadomość, że każdy urobiony metr <laughs> spowoduje, że będę lepszy od nich. No, poczułem się jak prawdziwy zawodnik przez chwilę.
Tak urabiałeś tych metrów, że leciałeś do mety. Tak?
No wiesz co, gorzej było na tym punkcie na Zawietrznej. Tam to rzeczywiście była rzeźnia, bo glajta miałem wszędzie. I nie wiedziałem, co nastąpi za chwilę. Spodziewałem się zupełnego kolapsa. Takiego, że zniknie mi glajt nad głową. Ja tego nie miałem, miał Piotrek to miał, ale to Bubuś też miał. Zmuchnęło mu glajta.
Mhm.
Także wykładanie punktów na takich chamskich zawietrznych to jest kiepski pomysł, szczególnie, że to był drugi raz.
No właśnie, Ziółek mówił, że bardzo nie jest zadowolony z sposobu rozłożenia tras. Co ty o tym sądzisz?
Wiesz co, no, tłumaczyli się, że miało nie wiać, a wiało. No i to tak wiało, że mogło zabić. Na szczęście nic się nikomu nie stało, że po prostu dobrzy piloci są, ale co jest ten, co ich przećwiczyło, to ich przećwiczyło.
Mhm.
Tam jak stanąłem koło kościółka, na grani stanąłem pod wiatr i zobaczyłem, że nie przebijam się do przodu. Na szczęście punkt miałem zaliczony, ale jak zobaczyłem, że w sumie to mogę tutaj do wieczora stać pod ten wiatr i tylko na żaglu, Piotrek wyczekał, ale czekał pół godziny w takich warunkach, żeby go zabrało.
Mhm. Na full belly, tak?
Nie, nie, normalnie ten, ale musiał wyczekać na komin, że przyjdzie komin i go wyciągnie, a ja poszedłem na zawietrzną.
A ty?
Stwierdziłem, a jak ma mnie tu zabić, to i tam też może mnie zabić.
Tam znajdziesz, tak? Jakieś masz dziwne nastawienie teraz, że ma zabić i tak dalej.
A wiesz co, na zawietrznej w rotarach to nie masz nic do powiedzenia. Ale czekanie tu, że cię zabije, czy <laughs> ucieczka do tyłu, to w sumie na jedno wychodzi.
Mhm.
Nie masz kontroli nad glajtem.
Generalnie reasumując, dwa taski, dwa sposoby rozłożenia tasków. Jak ty to widzisz z swojego punktu widzenia? Logicznie, nielogicznie, można było inaczej?
Znaczy tutaj, wiesz co, tutaj mają taką modę stawiania punktów płuczących, czyli to dają punkt w trudnym miejscu, do którego trzeba dolecieć bez podpierania się noszeniami na punkcie i to ma za zadanie to wyeliminować tych, którzy latają na słabszych <laughs> glajtach. Wszystkie konkurencje są ustawiane w ten sposób. Masz szybowiec, robisz sufit, sufit 2000 i na beli lecisz do punktu nad górami, to co niżej w ogóle cię nie interesuje. I w momencie, kiedy podstawa zeszła na czubki gór, okazało się, że trzeba latać tymi szybowcami dupą po krzakach i okazało się, że mało kto to potrafi.
No, mimo wszystko, jak ty mówisz, że jest szybowiec i tak dalej, no to jednak na mecie byli te szybowcy pierwsi i potrafili, bardzo dobrze potrafili, wiesz, wykorzystać ten warunek, który był wczoraj i pokazali
Wiesz, na 130 pilotów, 400 paru na mecie to jest 50?
50.
Wow!
No to jest dużo, no.
W takim miejscu, gdzie przylatywało 80%?
Okej. Porozmawiamy dzisiaj. Jesteśmy dzisiaj na Liaku. Jak ty widzisz tą pogodę?
Wiesz co, nic nie widzę, strasznie zamglone.
Zamglone. Jak myślisz, nie jest to taka przesłanka, że może coś się
Słuchaj, znowu będzie tak, że będą nas grań będzie działać, bo ona zawsze działa. To nie ma sprawy, zależy jak daleko nas będą chcieli rzucić, tak nas rzucą.
Ale na pewno...
Ale na pewno zrobią parę punktów na przedpolu, gdzie już będzie zależało to trochę od umiejętności, od szczęścia i od doskonałości glajta. Czyli nawet jeżeli zrobimy maksymalną wysokość, to szybowce przelecą, a pozostali będą mieli problem z powrotem wnoszenia i już będzie dużo zależało od umiejętności i od szczęścia.
A jak zawsze. No a z tym, że znowu będą konkurencje, które będą preferowały długie przeskoki i dobre doskonałości, co z góry w sumie wyklucza glajty o gorszych parametrach. Także organizatorzy, właściwie ci, co ustawiają trasy, myślą głównie pod swoim kątem, a jeszcze tak, żeby wykazać maksymalnie swoją przewagę.
Okej. Dziękuję Ci, Zbyszku, za rozmowę, no i miłego latań.
O, z tobą zawsze przyjemnie się <laughs> rozmawia.